Szczęść Boże, witam Was bardzo serdecznie w czwartą niedzielę Adwentu. Dzisiaj wsłuchamy się w słowa z Ewangelii według świętego Łukasza. Zaczynamy! Z Ewangelii według świętego Łukasza. W szóstym miesiącu posłał Bóg anioła Gabriela do miasta w Galilei, zwanego Nazaret, do dziewicy poślubionej mężowi imieniem Józef z rodu Dawida. A dziewicy było na imię Maryja. Wszedłszy do niej, anioł rzekł: Bądź pozdrowiona, łaski pełna, Pan z tobą, błogosławiona jesteś między niewiastami. Ona zmieszała się na te słowa i rozważała, co by miało znaczyć to pozdrowienie. Lecz anioł rzekł do niej: Nie bój się, Maryjo, znalazłaś bowiem łaskę u Boga. Oto poczniesz i porodzisz syna, któremu nadasz imię Jezus. Będzie on wielki i zostanie nazwany Synem Najwyższego. A Pan Bóg da mu tron jego praojca Dawida. Będzie panował nad domem Jakuba na wieki, a jego panowaniu nie będzie końca. Na to Maryja rzekła do anioła: Jakże się to stanie, skoro nie znam męża? Anioł jej odpowiedział: Duch Święty stąpi na ciebie i moc Najwyższego okryje cię cieniem. Dlatego też święte, które się narodzi, będzie nazwane Synem Bożym. A oto również krewna twoja Elżbieta poczęła w swej starości syna i jest już w szóstym miesiącu ta, którą miano za niepłodną. Dla Boga bowiem nie ma nic niemożliwego. Na to rzekła Maryja: Oto ja, służebnica Pańska, niech mi się stanie według słowa Twego. Wtedy odszedł od niej anioł.
Po wysłuchaniu Ewangelii według świętego Łukasza zapewne w głowach wielu z nas pojawiło się: chwileczkę, ja kojarzę skądś ten fragment. Rzeczywiście, no jest on taki bardzo, ale to bardzo popularny, nawet przy rozważaniu tajemnicy różańcowej, pierwszej tajemnicy radosnej, zwiastowanie Najświętszej Maryi Panny. Dlatego nie chciałbym wchodzić dogłębnie w każde słowo z tej Ewangelii, a skupić się właściwie na dwóch zdaniach. Pierwsze z nich to: niech mi się stanie według słowa Twego. I gdy o tym zdaniu myślę, to wierzę, że Pan Bóg chce dla mnie, tak jak i dla Ciebie, dobra. Chce tego, co najlepsze. Choć to zadanie powierzone Maryi jest niewątpliwie wyjątkowe. Bardzo, bardzo wyjątkowe i szczerze mówiąc pełne podziwu. <laughs> No ja ją przynajmniej podziwiam. To też zdaję sobie sprawę z tego, że przed każdym z nas też jest jakieś zadanie, jakaś misja, jakiś cel, jakieś powołanie, które stawia przede mną Pan Bóg. Dla mnie tym powołaniem jest powołanie zakonne. No i ja też to powołanie realizuję dla kogoś, dla Pana Boga, uszczęśliwiając także i siebie, bo ja w tym powołaniu jestem szczęśliwy. Także to działa w dwie strony. To nasze powołanie, powołanie każdego z nas. Kiedy też patrzę na to zdanie, to widzę, jak bardzo istotne jest zawierzenie Panu Bogu całego swojego życia. Że wszystko, co wykonuję, wykonuję z Bogiem. Przynajmniej chciałbym, <laughs> bo nie zawsze się udaje. Ale też wtedy, kiedy właśnie jest ta świadomość, jest ta motywacja, że to robię bo kocham, z miłości, to wtedy dostrzegam to, że wychodzi znacznie lepiej, niż gdybym robił coś bez Pana Boga. Dlatego ten fragment z Ewangelii uczy mnie także zawierzenia Panu Bogu, zawierzenia temu, że On wie lepiej. On wie lepiej ode mnie. Byleby tylko też umieć wsłuchać się w to, co Pan Bóg do mnie mówi. A Pismo Święte to niesamowita okazja, by właśnie tego Pana Boga rozumieć i by chociaż odrobinę uszczknąć z tego, co do mnie mówi. Uszczknąć, takie słowo, uszczknąć z Jego Bożego Słowa.
Z kolei właśnie drugie zdanie, dla Boga bowiem nie ma nic niemożliwego, to kojarzy mi się taka scena, kiedy idę właśnie przez swoje życie i dochodzę do pewnych krawędzi, do pewnych trudnych sytuacji, których sam nie mogę przejść. I choć dobrze byłoby, żeby właściwie iść z Panem Bogiem cały czas przez swoje życie i Pan Bóg z nami idzie przez życie, tylko ja nie zawsze chcę Go widzieć z powodu grzechu, to dobrze jest wtedy wiedzieć, że mam z sobą kogoś, kto z niemożliwych rzeczy potrafi uczynić możliwe. Całe moje życie jest w pewnym sensie cudem. To, że mogę do was mówić, też w pewnym sensie jest cudem, bo <laughs> bardzo się też tego obawiałem. Wydawało mi się to wręcz niemożliwe, żebym mówił do jakiejś kamery, ale Pan Bóg robi swoje. I to też jest jakaś oznaka tego, jak istotne jest to, by Panu Bogu zawierzyć. I też życzę wam, aby te święta, zbliżające się święta Bożego Narodzenia, to był czas, kiedy mogę powiedzieć: Panie Boże, zawierzam Tobie całe moje życie. Ufam Tobie. Wiem, że chcesz dla mnie dobrze. I tego z całego serca na te święta wam wszystkim życzę. Dobra, to chyba byłoby na tyle. Dziękuję bardzo serdecznie, pozdrawiam Was gorąco i trzymajcie się ciepło i mocno Pana Boga w swoim życiu. Z Panem Bogiem, do zobaczenia. Uszczknąć, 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 uszczknąć. <laughs> Co za słowo w ogóle jest? Uszczknąć. Uszczknąć.